O tym, że panowie również lubią być modnie ubrani, dowiemy się z dzisiejszego odcinka nowego cyklu Askana Stylove. W rolę modela wcielił się Marcin Szatan, gorzowianin i uczestnik kulinarnego show stacji Polsat oraz dobrze zapowiadający się aktor. O stylizację zadbał salon C Club, który posiada w swojej ofercie szeroki wybór konfekcji męskiej. Pierwsza propozycja opiera się na klasycznych granatowych dżinsach połączonych z modną w tym sezonie kurtką w kratę oraz koszulką w kolorze zielonym. Dopełnieniem stylizacji są brązowe skórzane buty oraz czapeczka z daszkiem. Druga stylizacja to połączenie spodni w kratę z miłym w dotyku bordowym swetrem. Taką bazę można w bardzo łatwy sposób łączyć z pozostałymi elementami garderoby, na przykład z granatowym kardiganem, który w połączeniu z kaszkietem tworzy lekko angielski klimat. Salon oferuje swoim klientom szeroki wybór kurtek skórzanych, które wyróżniają się oryginalnym wzornictwem oraz barwną kolorystyką. Do sesji zdjęciowej zdecydowaliśmy się na kurtkę w kolorze zielonym, która pięknie podkreśliła intensywny odcień swetra. Do spodni idealnie pasował pasek z metalową sprzączką. Jesień to dobry okres na noszenie kolorowych swetrów, a ten w barwne pasy świetnie podkreśla typ urody Marcina. W połączeniu ze sportową kurtką oraz miejską torbą jest idealną propozycją na co dzień. Dla panów nie bojących się kolorów świetnym rozwiązaniem będzie ten zielony sweter, który w połączeniu z kaszkietem i dżinsami również nadaje się na co dzień. Ostatnia stylizacja ma czysto rockowy charakter i idealnie podkreśla oryginalny typ urody oraz niebanalną osobowość mojego modela. Punktem przyciągającym wzrok jest pomarańczowa koszula w kratę, natomiast czarny, dobry jakościowo kapelusz dopełnia ten męski look. W ten sposób powstały te modne i nietuzinkowe stylizacje, w których Marcin prezentował się rewelacyjnie. Zapraszamy na zakupy. C Club, Galeria Askana.